No i dobra, tak naprawdę zaczynamy filmik, nie mam pojęcia jeszcze co my mamy robić, po prostu chcę ten filmik odpalić.
Lewy cross, lewa noga.
Tak?
No.
To ty się wczuj i będziesz tym y, trenerem G, tym wiesz.
Trainer gay.
Tak? Trener gej! O nie, jesteś trenerem gejem.
Dobra. Dawaj. A to wiesz, że cię będę wycinał?
Na twardym?
No. Musisz zmienić na Majkuta.
Nie, to nie, kto innego trenera chce jednak.
Dawaj, na Majkuta.
Dobra, to ja chcę po prostu Huberta Soroka.
Dobra. Zmień pozycję. Lewy cross. I lewa noga.
Dobrze?
Dobrze, dawaj.
No to chodź na ring może.
To chodź.
Czekaj, zastopuję, bo nie wiem jak się go...
Nie, nie, dawaj.
Tak? Bo ja nie wiem jak się go ten...
No to właśnie...
Kurwa, ty nie, nie, nie obrócił mi się ten twój gimbal.
Obróci ci się, jak obrócisz rękę, to on się obróci.
Poczekaj, w sumie mogę zrobić tak. O. Nie wiem, czy znasz tą funkcję.
O. <laughs>
Ja znam.
A co z ręką? Ona ma wrócić, czy...
Nie, może zostać.
Dobra.
A nie odwracaj, nie zostawiaj, nie, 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 nie zawracaj.
Aha.
No.
I tu zostać.
No nie, nie zostań, cofnij.
Aha.
Tak. Weź na orto.
No.
Cofkę na lewej stronie.
Poczekaj, czyli tu, tu i tak. No to już mam odwróconą pozycję.
No i dobra. No wiem.
Aha, okej. Dobra. A. Kurde, jeszcze raz. To wiem, jak to zrobię, patrz.
Dobrze, bo już mi się czas kończył akurat.
To pokażemy operatora.
Poczekaj, poczekaj.
Operator. Oj, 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 oj.
Jean-Claude Van Damme się uczył ode mnie.
A to przez tę szczepionkę chyba.
Tak. <laughs> Trzy dawki.
<laughs>
Ja też, ja też ćwiczę ten, yy, walki w klapkach jak coś.
O proszę!
Walki w Najkach.
No.
Mi fizjo zabroniła w klapkach chodzić.
Czemu?
No bo chodziłem cały czas w fizjo, w fizjo, w klapkach. <laughs> Chodziłem cały czas w klapkach. Całe lato poprzednie przechodziłem w klapkach tylko, nie? No bo w Tajlandii cały czas. I kurwa miałem tak już rozjebane, w sensie tak miałem leniwe stopy, nieaktywne, że mi nie działały, nie? I chodziłem taki rozklapiochy i...
No teraz, dlatego, dlatego teraz Hubert chodzi cały czas na boso.
Ta, no.
Ej, a kojarzycie takiego kickboksera już teraz w K S W e, Kaszubę?
Kaszubę.
On też na boso zawsze.
No to przecież to on właśnie na boso chodził.
No.
Normalnie po ulicy na boso śmiga, zima ten.
Kaszuba?
Arek Kaszuba.
Tak? Mordkowski.
No właśnie, on teraz walczył, no.
No tak, tak.
Cały czas na boso?
Na boso, no.
I co? A widziałem na TikToku gościa, który chyba już kurwa rok.
Nie wiem, no. Na pewno Pumeksu dużo używa.
No, <laughs> rok chodzi na tym, na y, czterech rękach, w sensie na czterech kończynach. Jak chodzi, no, zaczyna od minuty dziennie. Ta, zaczyna od minuty dziennie i codziennie y, dodawał sobie minutę chyba, czy coś takiego.
Posłucha Kuna. Matata.
Smacznej kawusi. Dalej nie będę kończył, bo się może niektórym źle kojarzyć.
Nie będę, nie będę mówił bliak.
<laughs>
Piorun pier. Pier. Nie będę mówił bliak.
No. <laughs> No.
Dobra, jebać kapusielo.
Dawaj, Wiktor.
Zuza, bo to się kameruje.
O nie, to nie.
<laughs> Będziesz gwiazdą internetu.
Nie, to ja podziękuję.
No.
Operator Zuza.
O Boże, nie no, ja się to. Dobra.
Może w tą stronę.
Tak?
No bo tam jest co oprócz tej.
Dobra.
Na czas.
Chodź Zuza tu.
Mhm.
Postawcie tu wagę.
No to nie będzie dobrze ważyć. Na chuj będzie.
Ale to nie jest istotne, to nie jest istotne.
No tak, nawet nie będzie rzut.
Chodź Zuza tu.
Nie będzie nawet względu na to.
Czekaj, czekaj, do tyłu troszeczkę.
No.
Chodź jeszcze. Dobra, stój. Możesz odpalić.
To jest odpalone cały czas.
Tak? Zapraszam. Niebieski narożnik.
No, czyli jestem underdogiem.
Tak. dziewięćdziesiąt trzy sto. Zapraszam narożnik czerwony. dziewięćdziesiąt trzy dwieście. Zapraszam oficjalnie face to face. Twarzą w stronę mediów.
No. Siema.
Siemanko, siemanko. Sassy Jim.
Szatnia męska. Tu, tu stworzysz lepszą wersję siebie.
Szatnia man.
To idę stworzyć lepszą wersję siebie.
<laughs> Ty nie wchodzisz.
<laughs>